Hej, hej, witajcie dziewczyny w haulu z H&M-u. To będzie haul łączony, bo tu nie mam dużo rzeczy. Tak mi się wydaje, że będzie łączony, ale zobaczymy. Pokazuję Wam w ogóle na pierwszy rzut leci kurtka, którą ja już mierzyłam. Nie wiem, czy już Wam ją pokazywałam, bo trochę mam pomieszaną kolejność. Ale dziewczyny, to jest taka kurtka utility, coś takiego, za 180 zł. Z takiego ala denimku. I kurczę, bije się dziewczyny z myślami, bo ona naprawdę krojem jest mega fajna, naprawdę mi się podoba. I wydaje mi się, że jest taka w moim stylu, ale no nie mogę się zdecydować. Ciężko mi jest określić. Strasznie mi się podoba. Jest taka inna, ale no... A z drugiej strony jest taka zwykła. I sama nie wiem, czy mi się podoba, czy nie, ale jest taka, no na wiosnę fajnie wygląda. Ona jest w rozmiarze XL. Nie wiem, cały czas biję się z myślami. Zamówiłam ją drugi raz i no nadal nie wiem, czy ją sobie zostawić, a może ją kiedyś przecenię. <laughs> Nie wiem, dziewczyny, biję się z myślami, ale jest naprawdę ładna. Dajcie znać, co myślicie o niej. Ciekawe jest to, że właśnie tu ma sznureczek, ale w sumie z tyłu nie jest ściągnięta. No mega mi się to podoba. Dużo kieszeni. Dajcie znać, co myślicie. A od razu przechodzimy, dziewczyny, do czegoś mocniejszego, jeśli chodzi o kolor. To jest taka zielonkawo-żółtawa marynarka neonowa. Tylko powiem Wam szczerze, że jakość mnie troszkę dziwi. To jest XL-ka, bo ona tak, nie ma podszewki, jest taka po prostu gładziutka. Za to poduszki już ma. No i tu nawet nie ukryte, więc w sumie można by to było wypruć. Ale no, jakość wykonania nie powala. Nie pamiętam, ile kosztowała, ale oczywiście wszystko będziecie miały podlinkowane na dole. Zbierzemy się od razu za mierzenie, bo powiem Wam, że kolor super, ale jakość marynarki jak na H&M, no jestem zdziwiona. Dobra dziewczyny, mierzę marynarkę, no kolor przeboski, ale powiem Wam szczerze, że jakość tej marynarki to jest totalnie coś poniżej poziomu. No, materiał jest mocno pomięty, w ogóle ta marynarka wygląda no jak... Nie chcę obrażać sklepów, dziewczyny, bo ja bardzo lubię chińskie sklepy, ale no naprawdę ten materiał taki poliestrowy, to wszystko mi się kojarzy właśnie z takimi ubraniami z Chińczyka. No, wydaje mi się, że gdybyśmy mierzyły dzisiaj jakiś Shein, no to ta marynarka byłaby odpowiednia, bo no nie jest to jakość H&M-u, nie jest to jakość H&M-u, jest beznadziejna.
Taka niedorobiona jakby. Myślę, że po prostu wyprucie tych poszewek, chociaż... Poszewek. Wyprucie tych poduszek, chociaż wydaje mi się, że w tej marynarce akurat te poduszki nawet fajnie wyglądają, nawet na moich ramionach, no to wystarczyłoby tu wszyć jakąś... Wystarczyłoby tu dziewczyny wszyć podszewkę i ta marynarka troszkę by nabrała. No teraz jest... No nie, dziewczyny, aż sobie zaraz sprawdzę, ile kosztowała, ale wydaje mi się, że 150 zł, więc no totalnie dziewczyny nie. Szkoda, że tej lnianej takiej, co występuje w wielu kolorach, nie zrobili w tym kolorze, bo wtedy to byłby hit, no ale taka jakość. Jestem w szoku, powiem Wam, że jestem w szoku. A kolor boski, Jezu, dla koloru to ja bym to zostawiła. No ale no ja tego nie wychodzę, nie w tej jakości. Dobra dziewczyny, i mamy kolejną marynarkę w równie soczystym kolorze. <laughs> Postawiłam na kolor zdecydowanie, to jest XL-ka. No i tak, no i ta jest podobnego materiału, jeśli chodzi o materiał, to jest 100% poliester i podszewka jest z wiskozy, okej. No, zdecydowanie lepiej jest uszyta, nie ma aż takich mocnych poduszek jak ta poprzednia, no ale ma podszewkę i to już jest zdecydowanie inna marynarka. Jedyne, co nie jest w moim stylu, to to, że ona jest skrojona na okrągło. Ja wolę marynarki, jak one są po prostu proste i ma tylko jeden rząd guzików. Na mojej sylwetce lepiej wyglądają dwurzędowe, ale oczywiście mierzymy. Oh my god, dobra dziewczyny, marynarka jest na mnie za mała w rękach, strasznie mnie ciśnie. No kolor boski. No tak, o matko, ale bym chciała marynarkę w tym kolorze. No, kurczę, nie pamiętam, czy była 2XL, ale to i tak nie jest mój krój, widzicie? Że taka skrojona na okrągło, czy tylko mi się tak, chociaż... No... No mi się to nie podoba, że ja mam takie zboczenie dziewczyny, że ja muszę mieć tutaj, no nie na okrągło, po prostu nie podoba mi się właśnie tu, jak ona leży w tym obszarze. Szkoda, że jest za mała, no ale boski kolor, być może coś jeszcze, ten kolor w H&M się nazywa wiśniowy. No przepiękny, no taką bym chciała, tylko troszkę inaczej skrojoną, bo wiecie, oprócz koloru liczy się też fason.
No i ten fason niestety nie jest dla mnie po prostu, ale no w kolorze można się zakochać. Będę polować na coś innego w tym kolorze, może coś jeszcze wyjdzie. No na pewno zdecydowanie jakościowo ta marynarka jest o wiele lepsza od tej poprzedniej. Jeśli lubicie takie marynarki, to naprawdę tą Wam polecam. Natomiast no mi przeszkadza krój, no i na mnie jest za mała w rękach, bo ma podszewkę również w rękawach, więc no z automatu dla mnie to jest niestety ciasne. I o ile stać w tym mogę, no to wiecie, już prowadzić samochód, no nie bardzo. <laughs> Dobra. Dobra, dziewczyny, i ostatnia rzecz to są spodnie z domieszką lnu, bodajże tak to się nazywało na stronie, po 90 zł, z tego co pamiętam. Ja mam w rozmiarze 2XL i bierzemy się za mierzenie. Dziewczyny, zacznę od jednego plusa, jaki widzę w tych spodniach. Są super turbo mega wygodne. Natomiast na ten moment, jeśli chodzi o krój, no to dla mnie to tyle z plusów. Dziewczyny, spodnie są jakby rozmiarowo super, natomiast no wyglądają na mnie gigantycznie, tak mi się wydaje. Przez to, że te nogawki mają takie szerokie, tu w udach ja je mam ciasne, a tu zaś je mam za duże. Tu ta strefa oczywiście wygląda no niekorzystnie. Na długość powiem Wam, że jest ok. Natomiast no nie są to spodnie dla osób, które mają większe biodra, chociaż tył jako tako, czy jak stoję bokiem, to mi się podoba. No to niestety ten przód totalnie nie i dzwonowate spodnie nie są dla mnie niestety. Także szkoda, bo są mega wygodne i nawet by mi ta talia nie przeszkadzała. Natomiast no już tutaj gdzieś się ta bajka kończy i no nie są to spodnie dla mnie, a szkoda, naprawdę wygodne, przewiewne na lato. Spodnie są naprawdę wygodne, przewiewne na lato, więc jeśli nosicie mniejsze rozmiary, być może nie plus size, to te spodnie będą naprawdę dla Was fajnie wyglądać, szczególnie na szczupłe nogi, kiedy chcecie dodać sobie troszkę objętości, to na lato te spodnie mogą być super. Oczywiście były w wielu innych kolorach, ja wybrałam czarne i dziewczyny, co na plus, to na pewno nie prześwitują. Są porządnie wykonane, fajnie rozciągliwe, mega wygodne, także jeśli chodzi o spodnie, naprawdę Wam polecam. Natomiast no to już jest kwestia dopasowania spodni do typu sylwetki. Dla mnie niestety jestem na nie. A szkoda, bo się Czuję się w nich tak, jakbym chodziła w spodniach od piżamy, czyli jest mega, mega wygodnie i można w tym chodzić cały dzień. No ale no niestety, o, jeszcze liczy się wygląd, a tutaj niestety już nie jest aż tak korzystnie jak wygodnie. Dobra, dziewczyny, dzięki Wam piękne za oglądanie. Szybko przebrnęliśmy przez ten filmik, ale rzeczywiście <laughs> ja powoli zbieram się do pracy. I tak chciałam jeszcze się pozbyć może szybciutko jednej paczki z domu przed weekendem, żeby też nie mieć tego aż tak zapchanego. No i to tyle, dziewczyny. Chyba że w sumie jeszcze pokażę Wam szybki łączony haul z Sinsaya. Dobra, jest 11:58, więc jeśli chodzi o czas, jest ok. Więc dziewczyny, jeśli chodzi o Sinsay, ja zamówiłam te białe butki, takie sneakersy. One są mega leciusieńkie, mega super, rozmiar 41. I ten rozmiar 41 naprawdę fajnie pasuje na rozmiar 42. <laughs> Czyli ma około 26,5 cm, jeśli chodzi o rozmiar 41. Czyli fajnie pasuje na moje stopy i buty są po prostu mega, mega wygodne. Białe. Super będą wyglądać do niebieskich jeansów, do jakichś jasnych beży czy białych spodni. Naprawdę chociaż polecam i nie. Dziewczyny, ja ich nie nosiłam, także nie wiem, jak one się zachowują na stopie. Natomiast mam bardzo podobne takie buty z siateczki, chodzę w nich od lat i kocham, bo po prostu ta noga w tych butach oddycha. Jeśli chodzi o jakość butów Sinsaya, nie mam pojęcia, bo nigdy nie miałam, więc nie wiem, czy one przetrwają sezon, miesiąc, czy będą do wyrzucenia po tygodniu. Także ciężko mi tutaj jest określać, bo ich nie nosiłam, natomiast wizualnie przy przymierzaniu naprawdę wygodnie polecam. Okej, czyli to mamy buciki i one były na stronce przecenione z 80 na 55 zł, stąd też moja decyzja, żeby je sobie zamówić, ale decyzji jeszcze nie podjęłam, czy je sobie zostawiam, w związku z tym, że już niedawno ostatnio kupiłam New Balance'y, więc na ten moment no nie są mi potrzebne kolejne Adidasy, ale właśnie muszę sobie przymierzyć na niebieskie spodnie, czy może nie będzie to lepiej wyglądać. Poza tym ja jestem bardzo taka, ja nie lubię za bardzo, nie wiem jak to nazwać, żeby nie wyszło jakoś niechlujnie, ale ja nie lubię dbać o rzeczy typu właśnie, że te białe buty to trzeba cały czas prać, dbać, smarować, czyścić. Wiecie, wyjdziecie raz na spacer i buty już wyglądają okropnie. Dlatego ja po prostu wybieram ciemne rzeczy, bo łatwiej się o nie dba, jeśli chodzi o No, ja się, <laughs> no, dzisiaj mam problem, dziewczyny, z wysłowieniem się widzę. Dobra. Także ja jeszcze nie podjęłam decyzji, czy je zostawiam, natomiast wizualnie, jeśli chodzi o wygodę, jak najbardziej. Jeśli zastanawiałyście się nad tymi butami, to warto. Dobra, lecimy jeszcze z jedną rzeczą, dziewczyny, i to powoli ten dział plus size, jeśli chodzi o Sinsay, jak najbardziej się powiększa i doszły tam, dziewczyny, takie spodnie. One są z poliestru, ale jakby ala joggersy. Fajna ta gumka w pasie, ale oprócz tego są heftki, więc można spokojnie założyć pasek. Spodnie są naprawdę, dziewczyny, wygodnie. Ja już je przed chwilą mierzyłam, ale przymierzę je dla Was drugi raz. I tym razem zdecydowałam się na rozmiar 2XL, a nie na rozmiar 3XL. I ubiorę i przychodzę do Was. Dobra, dziewczyny, i tak, mierzymy te spodnie. I teraz tak, one są super, jeśli chodzi o długość. Materiał to raczej poliester, ale powiem Wam, że Sinsay robi naprawdę wygodne te spodnie. Sama nie wiem, czy lepsze są te, czy tamte poprzednie, co mierzyłyśmy. Właśnie nie pamiętam do końca, jak tamte leżały, ale były wygodne. No te mają niższy pas, tak mi się wydaje. I tak, ja chyba powinnam wziąć rozmiar większy. Dlaczego? Bo pewnie już zauważyłyście, no ale w okolicach tutaj, no niestety źle się układają i robi mi się tak zwany ten camel toe, co no nie wygląda korzystnie, dziewczyny. I zastanawiam się po prostu, czy ja nie wzięłam rozmiaru za małego, że czy w 3XL po prostu by mi się to, czy by mi to zniknęło. I pomimo, że one mi się podobają i wydaje mi się, że rozmiar jest odpowiedni, no to niestety właśnie no nie zostawiam je ze względu na to. I teraz pytanie, czy gdybym wzięła 3XL, to czy tego efektu by po prostu nie było. Kwestia przemyślenia. Być może jeszcze, bo widzę, że sporo rzeczy, być może wiecie co, bo widzę, że powoli tam jest coraz więcej rzeczy. Wcześniej były jedna para spodni i tylko bluzki. Teraz widzę, że doszły też sukienki. Także ja po prostu być może jak jeszcze coś dodadzą, zrobię większy haul. Pozamawiam te rzeczy, które już na przykład mierzyłam, czyli te pierwsze spodnie. Powiem Wam, że cały czas o nich myślę, naprawdę były wygodne. Ale dajcie znać, czy zamawiałyście i jak Wam się sprawdzają. No te są fajnie wygodne, fajnie leżą, natomiast właśnie no kwestia tego camel toe. I teraz pytanie, czy właśnie wystarczyłoby zamówić 3XL i one byłyby ok, ale no właśnie myślę, że jak coś nowego na stronie się pojawi, a byłam wczoraj w Sinsayu, powiem Wam, że naprawdę fajne rzeczy powoli wchodzą.
I nie wiem, czy pójdę stacjonarnie, czy zamówię online. Zobaczymy. Ale właśnie zobaczę. Jakbym robiła zamówienie, to zamówię je po prostu w większym rozmiarze i zobaczę, czy nadal się to dzieje. I to niby jest poliester, ale te spodnie naprawdę są takie przyjemne dla ciała. Powiem Wam szczerze, i że bardzo wygodne. Po prostu nie czuć, że się ma coś na sobie. Dobra. I to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Jeśli jeszcze tego nie robicie, dziewczyny, zachęcam Was gorąco do subskrypcji mojego kanału. Bądźcie ze mną na bieżąco. Dajcie znać, co myślicie o tych rzeczach. I dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Życzę Wam miłego, pięknego dnia. Do zobaczenia. Hej!